Program napędza marka Powerbank Energy Drink.
No tak, trening dzisiaj odbyliśmy na naszym torze. Fajnie, pogoda dopisała, warunki torowe myślę, że są pod nas. Każdy z nas szukał odpowiednich ustawień. Bądź nie szukał, tylko po prostu sprawdzał, czy to zagra, czy nie zagra. Także każdy z nas złapał jakąś bazę. Myślę, że czujemy się gotowi na pewno ciężkie spotkanie ze Stalą Rzeszów. No i tyle. Chyba nie, ale to już mimo wszystko na pewno jest jakiś taki bardziej chyba dla kibiców ten plus, że tak jest. Ja po prostu chcę zrobić swoją robotę jak najlepiej i mówię, bawić kibiców gdzieś tam jazdą. No i liczę na zwycięstwo naszej drużyny, żeby ten debiut na naszym stadionie w tym roku był taki huczny i ze zwycięstwem. Oczywiście, że tak. Mimo wszystko no, gdzieś tam poprzedni mecz w Daugavpils nie poszedł tak po mojej myśli, jakbym chciał. Wiedziałem, że ze sprzętem jest wszystko w porządku, gdzieś tam po prostu wkradł się pewien jakiś tam niepokój co do ustawień, zdarzył się jakiś defekt, zmiana motocykla. No i że tak powiem, taka sportowa złość się odezwała i tak jak mówię, dałem z siebie 100%, żeby powalczyć o awans w tym ćwierćfinale. Jadę teraz w przyszłym tygodniu w czwartek na challenge, tam moje cele się nie zmieniają, chcę być w finałach Mistrzostw Polski w tym roku. Oczywiście, że tak, z tego miejsca też zapraszam wszystkich kibiców na nasze spotkanie. Bardzo potrzebujemy waszego wsparcia. Na pewno damy z siebie 100% i będzie na pewno bardzo ciekawe ściganie.